Cześć i cześć, witajcie wszyscy przeserdecznie, standardowo w naszych Heroesikach szóstych, standardowo już słuchajcie, na dzień dobry, póki pamiętam. E, bardzo muszę wytknąć tej grze jedną rzecz, jedną rzecz, która różni się od Heroesów piątych, bo cały czas do piątki najbardziej porównuję tę grę, bo wiadomo, w piątkę gram zdecydowanie najdłużej na tym kanale. E, możecie zauważyć sobie teraz po datach save'ów, że one nie są po kolei. W piątce save'y szły od góry w sposób taki, że no na samej górze były te zapisy najświeższe, dodatkowo to jest tylko jeden autosave, w piątce były trzy, więc też minusik. No i tutaj po prostu idzie to alfabetycznie, więc e, muszę chwilę zawsze pomyśleć, który save czytać, zwykle klikam po prostu pierwszy z góry, nie myśląc nawet, no a to jednak trzeba troszkę spojrzeć na datę i godzinę, no, o której był robiony save. No to taki mała, mała przywara z mojej strony. E, nie jest to coś mega, mega rażącego, ale mimo wszystko gdzieś tam trochę utrudnia tę gierkę. Minimalnie, ale mimo wszystko delikatnie utrudnia. No i dzień dobry, mamy manę odnowioną, odno-, odnowioną, fajno. Możemy zawalczyć sobie ze, szkiel-, ze szkielecikami, także to sobie od razu zrobimy. Jakiś artefakt tutaj za nim jest, sto sześć szkieletorów. Ym, ucieknijmy na razie, bo e, zapomniałem, iż e, zrobimy jedyneczki z was może, co? Jedną, drugą, chociaż w sumie to są szkielety, oni i tak będą w nas trzaskać, no ale nieważne, zaatakujmy was. Jakie straty przedstawiasz? Takie. Nie, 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 nie jarają mnie, jeśli mogę tak powiedzieć. Przesuńmy się tak bardziej na środek, wszystkimi jednostkami. Kusznicy gdzieś tutaj sobie stoją, może kuszników warto podzielić na dwie grupy, co? Ha? Ha? Nie głupie, nie? Który? Ten górny jest pierwszy, to walimy tego górnego. No i postaraj się go zbić tyle, ile się da. Dzień dobry, moralki jeszcze siadły, fantastycznie. Dobrze mówię, że, dosta-, że siadły moralki? No musiały siąść. Kusznik, wysokie morale, dokładnie tak. Mm, widzę, że co, ty masz jakiś pierwszy strzał, masz chyba mocniejszy, nie? Co to jest? Morale, dobra. Okej, no bo pierwszy strzał widzieliście, że zdaliśmy dużo, dużo mocniejsze obrażenia. Ciekawe, z czego to wynika, że przy tym drugim jednak były mniejsze obrażenia, nie? Z tego co widzę, to mamy cały czas pełną strzałkę tutaj, więc chyba się nie mam co przejmować. Dobra, widzę, że morale działają chyba w ten sposób, że kiedy je dostajemy, gdzieś tam nasze atrybuty są obniżone. Jest to możliwe? Bo widzieliście, co się przed chwilą stało, nie? E, no stało się tak, że <clears throat> zmniejszył mu się dużo bardziej ruch. Kusznik przed chwilą też zadał dużo mniejsze obrażenia. No widzicie, teraz zadaje większe, nie? To znacznie większe obrażenia. Więc jest to ciekawe, z czego to wynika. E, może zanim to, to rzuć mi regenerację na niego. E, jeszcze dorzucimy ci to. No i was tutaj spętamy, nie?
Spróbuj się go pozbyć. Cudownie. Jeden mniej. Waituj. Okej, zwaitował również. Wycofaj się. Wycofaj się. Jak chce bić, to niech go bije. Ale on nie chce bić. Okej, to jest, to jest ciekawa rzecz. Eee, wywal mu. Mogłem w sumie walnąć jakimś tutaj już eee, czarem, jakąś błyskawicą. No ale dobra, on tutaj widzę, że nic nam nie robi, więc spoko. Już teraz niego wbijamy tym, co mamy. No i kończymy jego żywot, nie? Dzień dobry i czyżby bez strat? Czy ta regeneracja podziałała na tyle dobrze? Cały czas tak, bez strat. Cały czas się gubię w tym wszystkim. Za szybko się tutaj wszystko dzieje yy, i, i, i też nie do końca ogarniam, co się dzieje, jeśli mam być szczery. Dobra, skończył nam się ruch. Spoko, oddajmy sobie turkę. Bierzemy sobie jeden rudy. E, korona arcybakłarza. Bakałarza. Bakałarza. Kimkolwiek jest bałakarz. Bałakarz. Ba, chuj w to. pięć do mocy magicznej, pięćdziesiąt do many, pięć do regeneracji many. Yy. To z taką ilością many. A co tutaj mamy? dwa do przywództwa, dodaję zaklęcie błyskawica. No spoko, ale chyba wolę to, bo będziemy mogli teraz sobie srać dużo bardziej tymi czarami. Chociaż z drugiej strony, tutaj widzę, że jeszcze kamyczek opuściłem. Nie jest to aż tak czytelne, muszę przyznać, jak chciałbym, żeby było. Okej, te gule nie są trudne, no ale tutaj są bliższe gule, więc najpierw sobie je naklepiemy. Z drugiej strony właśnie tutaj inaczej te czary działają, nie? To nie jest już, to nie jest już sposób działania z piątki, kiedy możemy sobie po prostu srać, póki mamy manę. Co raczej jest tutaj sposób mm, inny, tak, turowy. Bo teraz zależnie od tego, ile mamy, właśnie nie mam tej błyskawicy, a mogę rzucić posiłki. I jak te posiłki działają? Czekajcie, bo ja w poprzednim odcinku nie wiedziałem do końca, jak to działa. Dobra, mamy sto dwadzieścia jeden. Teraz mamy sto dwadzieścia dziewięć. Okej, czyli ośmiu, ośmiu więcej sobie dostaliśmy. No spoko, zawsze coś, nie? Piechotą to nie chodzi, że tak powiem. Wrzućmy tego anioła stróża. No i próbujmy się go pozbyć. Dyszka padła, spoko. Waituj, waituj. Na tego pretorianina naszego przyjmujemy sobie cały tutaj wszystko, co się da. Okej, spoko. To tutaj już mamy jednostkę, z którą się będziemy klepać. Spoko, niech będzie. E, jeszcze raz tego anioła stróża wrzucamy? Chyba nie ma potrzeby. Absolutnie nie ma potrzeby. Zabij go. Cudownie. No i zabij go. I teraz to ósemka opuszcza nasz oddział, tak? No nie było to pokazane, ale zapewne opuszcza nasz oddział, skoro tak było napisane w... Tak, dokładnie.
Skoro tak było napisane przy, mm, przy tym tym, nie? Przy tym czarze. Co to jest? Wampir. Z wampirami się jeszcze nie klepaliśmy i trochę się ich boję, jeśli mam być szczery, bo wampiry nigdy nie są jakieś mega łatwe. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Tutaj mamy monolit wyjścia, wrota duchu, przepraszam, tak tu się to zwie. Kolejne wampiry? Dokładnie. No to chyba sobie zaraz przetestujemy walkę z wampirami, jak to wygląda. Ale zanim... Co, mam jeszcze ruch? No nie, nie mam już ruchu. To czemu mi nie pozwalasz tego oddać? Zostawimy was, spoko, dostajemy sobie połowę expa, ale... Ale do tego dostajemy jeszcze, słuchajcie, mm, tę ścieżkę tych łez, tak? Czy jak to się tam nazywa? Ehm, drogę łez, no właśnie, do tego dostajemy jeszcze do drogi łez tutaj coś. Licz. Nie wiem, czy to licz, czy to lisz, ale... Ale wygląda groźnie już, nie? Dobra, wycofajmy się. Zgarniemy sobie jakiś przyrościk. Co to jest w ogóle? Zbrójmistrz. Okej, plusik do ataku. To jest przyjemna rzecz. Tutaj mamy jeszcze sporo rzeczy w ogóle do podkrywania. Kopalnia złota kolejna. Okej, kopalnia złota tutaj daje tylko pięćset golda zamiast tysiaka. Czyli to też jest jakaś tam pewna różnica, nie? Jest to też ciekawe. Dobra, ale pójdźmy w kierunku tych orków może, co? Co wy na to? E, ty, ja już dawno powinienem to był zbudować. E, no to trochę dałem dupki. Trochę dałem dupki. Mm, tutaj mogę sobie, mogę sobie podnieść już poza, poziom miasta, więc spoko. Będziemy mogli ulepszyć teraz ten garnizon. To w sumie nie mamy dużo ruchu. Oddajmy Turkę. Ulepszymy sobie garnizon i ulepszymy sobie tych moich mm, gwardzistów, nie? Gitara. E, tych y, babeczek i tak nie potrzebuję, bo są słabe raczej. Póki one nie leczą, póki one nie mają tego wskrzeszenia, no to ja ich za bardzo nie chcę używać. No i cudownie, mamy już naprawdę sporą ilość tych gwardzistów, naszych pretorian. E, pojedynkujmy sobie was. Jedna jedyneczka, druga jedyneczka. Zróbmy ze trzy jedynki. Niech będą. Jeszcze nie dzielę kuszników, aczkolwiek jestem bardzo bliski do zrobienia tego. Dobra, spróbujmy to zrobić. siedemdziesiąt siedem duchów. No chciałbym to zrobić bez straty, mimo wszystko. Widzę, że są jeszcze ulepszone jakieś tutaj duszki. One będą miały dużo mniejsze obrażenia, będą otrzymywać, nie? No ale okej. Poróbmy sobie jedyneczki, standardowo obwarujmy tutaj naszego kusznika, no i spróbujmy, spróbujmy to porobić. Mm, pan Sławoj tutaj niewiele może zrobić, aczkolwiek może ci dorzucić posiłki. Dorzućmy ci posiłki, będziesz więcej łupał z dystansu dzięki temu. E, to nie jest wcale głupie, nie? Dobra, moim zdaniem warto trzymać szyk tutaj. Albo zrobić jeszcze inaczej. I zamiast trzymania szyku Bezczelnie się tu wbić. Cudownie. Yy, I tak mi możesz wlecieć w kusznika. Ajajaj, to zepsułem ruch, totalnie zepsułem ruch. No ale dobra, trudno. Nie wlatujesz tam na szczęście, więc, więc nie jest źle. Yy, dwudziestka piątka kolejna, czyli ty następny jesteś. Coś ja tutaj mogę zrobić, rzucić regenerację. Jeszcze nie, więc mu po prostu uderz. I popraw go łucznikiem. Kusznikiem, dobra, jest git. Jest git. On już ma bardzo słabą armię, więc jest to naprawdę na luzie. I teraz dostajesz oklep od każdego, totalnie od każdego. I to jest mega, mega wpyte. Wbijaj się tutaj. Póki co jeszcze nikt nie zginął i oby tak pozostało. Zginie jeden, a ich jest tutaj dwóch. Dobra. Jakieś szczęście siadło, czy co? Nie, nie siadło szczęście, ale no właśnie. To jest dobre. Wal. Wal. Teraz ta jedynka? Nie, ta jedynka. Okej, i nie zginął mi on, więc jest git. O to chodziło jeszcze cudownie, fantastycznie, bez strat. Jeszcze go udało się tutaj dobić tym naszym trzecim kontratakiem. No te jedynki też trochę dają, nie? Jak już wszyscy tutaj atakują, to wiesz, jest jeden, dwa obrażenia na takich małych jednostkach, razy tam kilka, bo kilka tych kontrataków przyjmują, no to to jest, jest, jest coś, nie? To faktycznie jest coś fajnego. Spróbujemy może te wampiry jeszcze porobić? Co? Co wy na to? Zapiszmy sobie gierkę. Eee... Wampirki. Zapisano, cudownie. Enter nie działa, muszę tak przeklikać. Spróbujmy. czterdzieści osiem wampirów. Nie będzie to na pewno łatwa bitwa, bo wampiry nigdy nie są łatwe. No ale spróbujemy, zobaczymy jak to wygląda, nie? Stoimy tak samo ustawieni jak poprzednio, spoko. Wow, ale macie animację szybką. <laughs> Bardzo szybką. Daj posiłki na niego, standardowo już. Trochę chuja mu robimy, nie? Jeśli ma być szczery, trochę chuja mu robimy. No wbijaj się tutaj. Na tej nieśmiertelności musimy się w ciebie powierzać, ale te wampiry nie mają dużego ruchu, więc też luzik. Zwiążemy ich tutaj tym pretorianinem naszym. Ehm, oni nawet nie chcą go bić, no to w ogóle light. Wbijaj w tego. Eee, teraz tak, ty tutaj już tych posiłków nie możesz zrobić oczywiście. To zrobisz inaczej. Wbij się tu. Dobra, ta nieśmiertelność cały czas działała i to jest mega git. Czy jak się mądrze ustawimy... Nie, bo ten i tak wleci. <gasps> Ale zjebałem ruch. Ależ ruch zjebałem. Nie spojrzałem na inicjatywę, wiecie? Stań tu.
Walnij tu. Zdefenduj. No i wy mi w te jedynki wlatujecie, no właśnie. I się wskrzeszacie teraz. No to mi rżniecie te jedynki, powiem wam tak, koncertowo. Koncertowo mi te jedynki rżniecie, nie? Dobra, e, Sławoju. Uderz kogokolwiek. Pan Pretoriani teraz dostanie to. Tu jest kontratak, wycofaj się. Wbijaj się w tą siedemnastkę zaś, nie? Bo ona będzie bolesna dla mnie. Szóstka padła, to jest git. Kurwa, no. Już wolałbym, żeby się skupili tylko na jednym, wiecie? Wskrzeszaj go. A, ale on miał i tak te. Mmm, dałem dupy. Dałem dupki, słuchajcie, bo on i tak miał przecież, kuźwa, ee, te posiłki, nie? Więc powinienem był rzucić to na tego pretorianina. Ee, ten, ee, regenerację. No już trudno. Jeden wampir padł. Spoko. Czyli trochę głupich strat. Jakby usprawiedliwiam się cały czas z tymi stratami, bo no, no mówię, no poznaję tę grę, nie? Też jeszcze jestem jeszcze, jak widzicie, drewniany dość w to. Zresztą w, w H pięć też byłem mega drewniany, no ale gdzieś tam z czasem to mi minęło, więc, więc też tak jak mówię, no usprawiedliwiam się pod tym względem. E, więc proszę na mnie nie krzyczeć potem, że jestem chujowy, ale w sumie wy na mnie nie krzyczycie, że jestem chujowy, więc ee, nie ma, nie ma jakichś większych problemów, jeśli o to chodzi, nie? Nie muszę nikogo banować na kanale. Swoją drogą, bana na kanale dostała chyba tylko jedna osoba póki co. Yy, I to w sumie za żart, który sam bym użył, tak trochę hipokryzja z mojej strony, ale, yy, ale no jakoś tak nie pasowało mi to w komentarzach u mnie, więc po prostu kolega został banicję. Cudownie, zginęli. No i możemy tutaj teraz, o, zawalczyć sobie właśnie tutaj. A nie, nie walczymy tutaj. Wykonałem, okej, wykonałem misję. No i dobra, przebudujmy sobie to i będziemy teraz zostawiać nasze, nasze jednostki, nie? No tej animacji chyba jeszcze nie widzieliśmy przebudowania tego. Eee, koszar, czy jak to się tam zwie. Więc sobie zobaczymy, no jest świetna, wybitna, fantastyczna, trochę w drzewo tam nachodzi, ale nieważne, nieważne. No i dobra, no i teraz będziemy dostawać jednostki.
Choćby nie wiem co, kralu, dotrzymam słowa danego orkom.
Lubię rycerzy słownych, co nie zostawiają przyjaciół w biedzie. Musimy częściej razem wojować. <laughs> Hehehe.
Cudownie. Musimy, na pewno. Drogowskaz, to nas nie obchodzi. Tutaj widzę jeszcze jakieś jednostki. Uuu, tu są gryfy. Uuu, hu, hu. Nie za bardzo chcę z tym walczyć. Czy tutaj mamy coś do kupienia? Teraz mamy... Wow, wow, teraz mamy dwadzieścia tych... Ej, bo ja zapominam, bo mi nie wyskakuje... Nie wyskakuje mi okno miasta tutaj, że mogę coś zbudować. I ja zapominam o tym, że ja mogę budować, nie? No, bu- buduję. dwadzieścia siedem, okej. No właśnie, bo ja mogę z jakiegoś... O, i mogę już ulepszać. Zajebiście, no to to będzie mega przydatne w takim razie. A tutaj mogę coś budować?
A tu ich nie mogę ulepszyć. I tutaj już nie mogę nic więcej zbudować. Czyli tutaj już mamy max, jeśli chodzi o te miasto. E, czyli w tym będziemy musieli się tutaj bardziej skupić na właśnie ulepszaniu tego wszystkiego. Dobra. Mm, podskocz sobie tutaj. Tam są jeszcze jakieś żywiołki na dole. Ja też postaramy się tutaj zaraz porobić. Eee, a po co mi te jednostki? Ja ich nie chciałem. No ale dobra. Daj mi te kapłanki. Niech będą. Ja sobie ulepszyłem na te westalki, czy jak one się tam nazywają. No żywiołak powietrza jest, nie? Spróbujemy może, spróbujemy to zrobić. Nie będzie to pewnie najprostsza rzecz na świecie, ale spróbujmy. dwadzieścia siedem tych żywiołaków jest. Mamy tych... O kurwa. Straty olbrzymie wręcz. Eee, no ale mamy tak, do przyjmowania tutaj strat na pysk to mamy tutaj tych e, goblińskich e, chłopków, nie? Mamy przy okazji nową jakąś szamankę orkijską. Kurwa, jak oni wy... Przepraszam, że, że wykonuję takie ruchy, bo widzę, że... Eee, grubo, grubo. Wczyta mi się sejwik, wczytuje się coś, więc luzik. Eee, <laughs> dobra, żywiołaki powietrza nie są takie fajne. Nie są takie easy, jak myślałem. Eee, no, zupełnie inna siła jednostek, wiadomo, niż w innych częściach Heroesów, więc tak jak mówię, kwestia nauczenia się to jest chyba ósmy czy siódmy odcinek, więc też na spokojnie, na spokojnie, po to jest ta kampania też, żeby się właśnie tego nauczyć, więc więc luzik, nie? Takie rzeczy jak wczytywanie też są na porządku dziennym raczej, nie? Dobra, dzień dobry. Halo, budynek mi zniknął. Sławoj mi zniknął. Gdzie on jest? Tu gdzieś sobie stoisz, tak? Mm. Dobra, okej, wczytało się, <laughs> cudownie. Świetnie działa ta gra, muszę przyznać. Eee, no dobra, nieważne. Dobra, mamy tutaj w takim razie trochę mięsa armatniego. Eee, zapewne je gdzieś wykorzystamy. Żywiołak wody, no kurwa, no nie chcę z wami walczyć bardzo, nie? Tutaj są jeszcze te wampiry, one też nie są łatwe, są duchy. No dobra, no wycofajmy się tutaj. Ulepszymy sobie, mm, ulepszymy sobie armię, ulepszymy sobie kapłanki do tych westalek. Yy, więc będziemy mogli sobie już elegancko, no właśnie, wskrzeszać jednostki. I to jest mega, mega, mega ważna rzecz. Okej, czyli widzę, że tutaj też poziomy miasta dodają nam, mm, dodają nam, proszę państwa... Kurwa, nic nie zbudowałem. Poziomy miasta nam tutaj dodają akurat y, hajs, więc tutaj nie ma czegoś takiego jak ratusz, y, kapitol, et cetera, bo to tak nie działa. Aula bohaterów to my tutaj tego raczej nie potrzebujemy. Ulepszone targowisko. A, artefakty można kupować, spoko. Town portal. Zbudujmy, zobaczymy, jak działa town portal. Mogę się przenieść nim gdzieś?
Chyba nie mogę. Nieważne, ulepszałem sobie na te westalki. O, jak cudownie. Fantastycznie wreszcie je mieć. No i teraz ta armia zaczyna tutaj wyglądać naprawdę w porządku, nie? No te westalki wreszcie się do czegoś nam przydadzą. Kuszników to my to już mamy serio tyle, że ich zaraz będę dzielił na, na dwie grupy. Tutaj wszystko mamy zdobyte. No dobra, no to chodźmy w takim razie w tę stronę, bo tam jeszcze mamy dość mocne te staki wojsk. A, co chciałem zobaczyć? Czy ja wyrekrutowałem wszystko, wszystko? Tak, wszystko, wszystko, dobra. Jak rozumiem, w tym zamku również wszystko jest wyrekrutowane, czy nie? Tutaj również wszystko jest wyrekrutowane. I jeszcze dla pewności tutaj. Czyli co, w jednym zamku mogę rekrutować siły z całego królestwa, tak? No jest to niby dobry pomysł, na pewno usprawniający rozgrywkę. Um, ale czy to jest coś, co mnie aż tak jara? Monument objawienia. Odsłonić raz w tygodniu. No ale to my już to mamy, nie? To spróbujmy sobie to zrobić, co? Bo my to już mamy zbudowane. Dobra, cudownie. I jak to wygląda? Gdzie to jest? To jest to? Mogę sobie odsłonić jeden obszar. Okej, sprawdźmy jak to działa. Powiedzmy, że chcę e, tutaj odkryć sobie ten obszar. Spoko, ciekawa mechanika. Ciekawa, na pewno nie jakaś na dłuższą metę, nie przydająca się jakoś mega do tego wszystkiego, ale mimo wszystko spoko. E, jako w ramach takiej ciekawostki, nie? Ten anioł stróż dużo lepszy, ale jeśli on działa tak jednorazowo, to wiecie, bez sensu, nie? Dobra, budujmy tutaj wszystko, co się da, póki o tym pamiętam. O kuźwa, to jest sporo tych duchów, nie? Eee... Czemu nie mogę zapisać gry? Teraz już mogę zapisać gry, dobra. Na wampirkach sobie zapiszemy. No i spróbujmy. Nie będzie to zapewne lekka walka. Straty są w miarę. Muszę przyznać, że jestem w stanie je przyjąć, ale mając te westalki mm, i trochę tego mięcha armatniego, no to liczę na to, że... Ale one dziwnie wyglądają, nie? Jak takie ptaszory. To liczę na to, że będę w stanie mm, sobie to porobić bez strat. Czekajcie, bo tak kurwa... Chcę sprawdzić jedną rzecz. Mm, nie widzę tej rzeczy. Czyli zapewne tego nie ma faktycznie. Bo mi to kurde dalej nie pasuje, że nie mogę sobie obracać kamery, wiecie. Wiecie jak, okej, ty latasz, ciekawe. A czy ty poza tym coś możesz robić?
A, ona działa jak harpia. Ona może podlecieć, zaatakować i wrócić z tego, co ja rozumiem, tak? Ciekawe. Mm, sprawdzimy to. E, czy ty tutaj dostajesz coś jeszcze? Podstawowy portal. A, czyli tak działa tam portal. Okej, to też jest warte e, tego, żeby to wiedzieć. Dobra, ty waituj w takim razie. A ty co możesz robić? Mmm. Raczej na duchy to nie zadziała. Czyli ty jesteś e, goblińskim sidlarzem po prostu, tak? Spoko. E, mega, mega spoko. Dobrze o tym wiedzieć, nie? Wbijaj tutaj. Zaraz tutaj anioła stróża użyjemy na kogoś. Ty nie masz akurat żadnych specjalnych umiejętności, więc luz. Pani Westalka trzyma się z tyłu. Niech tak pozostanie. Dawaj mu tego anioła stróża. No i wbijaj się tutaj. Z taką ilością to serio tutaj będzie raczej to bez problemu do porobienia wszystko. Ty waituj, a defenduj już nawet. Defenduj. Co? Spróbujemy to zrobić? Spróbuj. A, w ten sposób to działa, tak? Czyli jeśli... Cofnij się tutaj. E, czyli w ten sposób mogę, to jest tak jakby z kontrolem zaatakować. Dobra, rozumiem chyba. Chyba rozumiem, o co chodzi. Regeneracji jeszcze nie wrzucamy. Ładuj tutaj. Defenduj. Niech ona się tu wbija. Właśnie, niech ona mi atakuje tych, tych goblinów tutaj wszystkich. To mnie to absolutnie nie boli. Mogę się pozbyć tego staku. Pozbądźmy się tego staku. Pięknie. I ta czterdziestka się tutaj na tych skupia, więc to też jest ludzik dla mnie, nie? Dobra, mamy teraz znowu naszego Pretoriana. Dalej e, z tą mocą anioła świętego. Więc jest git. Wbijaj tutaj. No i zaraz sobie przetestujemy tą chyba, nie? Babeczkę. Co on tu robi? Dobra, ty nie masz jeszcze tutaj kogo wskrzeszać, no to bez sensu. Wbij się po prostu i zabij tego. Bo go zabijasz, dokładnie tak. No dobra. No co, no jestem w stanie poświęcić chyba cię, żeby zobaczyć, czy to tak działa, nie? Uderza, kontratakuje i wraca na pozycję. Okej, czyli to jest nieulepszona harpia tak jakby. Spoko, czaję, o co chodzi. To jest tak jakby nieulepszona harpia. Czyli całkiem wpyte. Dobra, no potraciliśmy trochę mięcha, no jak widzicie. To jest to, o czym mówiłem, że mamy trochę tego mięsa armatniego, więc nie ma co się bać też strat tutaj. E, złej tu, ty już dobijesz tę trzynastkę bez problemu. No nawet ta weselka tutaj nie była potrzebna. Szkoda, że weselka nie może wskrzeszać, ona tylko rzuca tą regenerację tak jakby, tak? No ale spoko, nie boli nas to bardzo. Dostajemy sobie przy okazji levelik, więc już też statystyki idą nam w górę. Co jest też mega, mega fajną opcją oczywiście. No i co sobie teraz wrzucimy to, co? Znajdowanie drogi brzmi spoko. Turysta mm, brzmi spoko. Mentorstwo. Eee, skąd ja brałem tę regenerację wtedy? Pamiętacie czy nie pamiętacie? Chyba nie pamiętacie, nie? Posiłki są, posiłki. Te posiłki działają naprawdę sprawnie, więc też o tym muszę pomyśleć. Okej, czyli czarów się uczymy tutaj w ten sposób, tak? Że sobie po prostu wybieramy, jakiego czaru chcemy się nauczyć. Mm, parada, kontratak, zwiększa obrażenia w kontrataku, spoko, pośpiech, bohaterstwo.
Eee, Okej. Taktyka. W nieco większym obszarze. To jest fajne. Mistrz oblężeń chyba jeszcze nie potrzebujemy. Mm, to jest, to jest fajne, jeśli mam być szczery. O dwa punkty więcej ruchu. Moglibyśmy szybciej doskakiwać do przeciwnika, nie? Ale wiecie co, pójdziemy sobie w to. Może jakieś czary prędzej powinienem się nauczyć tym słowem, bo ja w ogóle nie czaruję, nie? Ja mam sporo tej many, a w ogóle nie czaruję. E, no ale no trudno, nie? E, co, spróbujemy się te wampirki porobić sobie na koniec dzisiejszego dnia? Spróbujmy może. Zapiszmy ponownie na wampirkach. No to trochę walczymy, trochę walczymy w tych pierwszych odcinkach, muszę przyznać. Jest to wpyte. Yy, czekajcie, zanim cokolwiek, to daj mi jeszcze jedyneczkę zrób. Jedną jedyneczkę, sto siedemdziesiąt many mamy w ogóle, jak szybko, nie? Jak szybko mamy tą ilość many zdobytą. No spoko, przydatna rzecz. Dobra, zaatakujmy. Tracimy westalki. No nie jara mnie to za bardzo, że je tracimy, jeśli mam być szczery, bo yy, wolę ich nie tracić, nie? To jest naturalne. pięćdziesiąt ich jest, spoko. Teraz tak, dawaj posiłki na ciebie. sto czterdzieści jeden, wbijasz w niego, cudownie. Defenduj, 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 defenduj. On nie powinien w nas jeszcze wlecieć. No właśnie, tego nie robi. I to jest mega, mega dobre. Szkoda, że nie mam tych czarów bitewnych żadnych, nie? Przydałyby mi się mega, przydałyby się jakaś błyskawica przy, przy takiej ilości many. No ale dobra, no nie będę, nie będę narzekał. Mamy to, co mamy i tyle, nie? Rzuć mu anioła stróża. Ty złejtuj, westalko moja, wbijaj w niego. Pięknie mu wyjebałeś. Ich jest dziewiętnastu teraz. Wampir się tam nie wbija. Defenduj. W kogo wlecisz, panie wampirze, co? Okej, przyjmuję to. Jak najbardziej to przyjmuję. Wal, wal. Próbuj. Siedmiu. Okej, jeden padł. Wal, cudownie. Yy, nie to. Yy, to mi daj. Cudownie. Bij chuja. Cudownie. Jeszcze raz bij chuja. Ale to raczej i tak nic nie zmieni, bo on i tak tutaj zdoła jeszcze wykonać atak w nas. Pytanie, na ile skuteczny. Nie na tyle, żeby mi coś tutaj zrobić, więc zabijamy go i obyło się bez strat, tak? Jeden tylko ten. Dokładnie, jeden ork, czyli, czyli, czyli dla nas bez strat. Jesteśmy okrutni, ale taka jest, słuchajcie, wojna. Tak to jest na wojnie, trzeba być okrutnym. No tych kurwa liczów to ja się boję, nie? E, dorzucimy sobie trochę armii na pewno i sobie w ich stronę śmigniemy. Więc wróćmy sobie na spokojnie do zamku. A, zapomniałem, że mogę znowu budować w zamku. Znowu zapomniałem. Hmm.
Niezbyt dobre to jest. Dobra, dawaj to i ja będę mógł tutaj, mam nadzieję, że będę mógł na trzeci poziom wrzucić te miasto. Żyję taką nadzieją. Dobra, moi kochani, zapiszemy sobie rozgryweczkę znowu na wampirkach. Zapisz, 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 zapisano cudownie. Ja się z wami żegnam w tym momencie i zapraszam was na kolejny odcinek, odcinek już jutro. Do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!